Możemy zaczynać kolejne spotkanie z cyklu Coolturalne Piątki. Goszczą nas, jak zawsze, właściciele tego pięknego miejsca, czyli Joanna i Daniel Rostkowscy. O to, żeby nas było doskonale słychać i widać, jeśli się ściemni, dba o, to znaczy, że nas będzie widać, dba agencja artystyczna Ram Art. Są z nami zaprzyjaźnione media, patron medialny portal Ostrów Mas dwadzieścia cztery i Ostrów Mas kropka com też jest z nami. No i oczywiście jest z nami gość dzisiejszy, Tomek Traczyk.
Miło mi. O,
Wcale nie miło, bo cię nikt nie słyszy.
o, jestem.
Teraz słychać.
Witam serdecznie. Dziękuję za przybycie.
Pół godziny temu tak sobie pozwoliłam na taki e, żarcik. Wy, Tomek, ukradli ci kurtkę. Tak, tak, a gitary nie? Nie, gitary nie. Tak, tak się zachowuje artysta. Gościem dzisiejszym jest Tomek. Tomek jest artystą, to już udowodnił, walczy o swoją gitarę. Gitara jest najważniejsza w jego życiu, a bywało, że chciał być y, archeologiem, malarzem, dziś chce być muzykiem.
No, malarzem. No, tak, tak.
Ale jako dziecko chciałeś być archeologiem.
No, miałem takie marzenia kiedyś, jak byłem dzieckiem. Yy, nie wiem, tam gdzieś pracowałem na podwórku i znalazłem taki kamień. I tak po yy, no, wstępnych oględzinach stwierdziłem, no tam w wieku, nie wiem, dziesięciu lat, może tam ośmiu lat, no, że tam jest, yy, no w tym kamieniu jest muszla i wo- wodorosty, no zafascynowało mnie to. <laughs> Chociaż dla wszystkich to był zwykły kamień, a dla mnie to było, no, znalezisko archeologiczne.
Skarb.
No skarb i...
Ale archeologiem nie zostałeś.
Za...
Dobra, ale zanim nie zostałeś archeologiem, to poszedłeś do szkoły średniej i to już było tak w pół drogi do tego, żeby tym archeologiem być i skarby znajdywać.
Mhm. No, szczerze powiedziawszy, to lubiłem też właśnie w dzieciństwie malować, rysować. Nie wiem, jakieś miałem do tego zamiłowanie, bo predyspozycje to według mnie każdy ma. No, praktycznie każdy. No i poszedłem do liceum plastycznego i no, bardzo się tam rozwinąłem, można powiedzieć.
Oj, chyba nie każdy.
Tak, yy, bardzo rozwinąłem swoją wrażliwość. Nie tylko na to, co widać, ale i na to, co słychać. Też w międzyczasie grałem na gitarze i no i to tak wszystko ze sobą się sumowało. Ale po czterech latach liceum plastycznego stwierdziłem, że malarstwo nie jest rzeczą, w której chciałbym się dalej kształcić, że jakby ten etap, który tam osiągnąłem, no satysfakcjonuje mnie i chciałbym czegoś innego. I no, poszedłem na archeologię.
No dobra, i poszedłeś na studia, studiowałeś archeologię, ale...
W trakcie tych studiów, no to był rok, y, trochę za duże słowo, może studia.
Studiowałem przez rok i w trakcie tych studiów z, dostałem się na, tam poprzez casting do Teatru Akademickiego Uniwersytetu Warszawskiego. No i zaczęły się regularne występy co tydzień. No, szczerze przyznam, że więcej czasu poświęcałem w weekend na, na teatr, na muzykę niż na archeologię przez cały ten tydzień, bo dziennie studiowałem, także to trochę dało mi do myślenia i zdałem sobie sprawę, że no nie można jechać, nie wiem, na dwóch wierzchowcach, że tak powiem. Że muszę jakby zdecydować, co chcę dalej w życiu robić, jeśli chcę to jakoś fajnie rozwinąć. No i zrezygnowałem z tej archeologii, potem przez jakiś czas jeszcze występowałem z teatrem, a potem dostałem propozycję yy, ówcześnie jeszcze dość taką yy, no, satysfakcjonującą mnie, by malować po prostu artystycznie, no, zarabiać na życie i no, malowałem przez parę lat. Ale no, ciągle ta muzyka, do, ciągle ciągnęło mnie do tej muzyki.
Yy, studiów archeologicznych nie zakończyłeś.
Zakończyłem definitywnie.
A, zakończyłeś, ale przed czasem.
Po pierwszym roku.
<laughs> I co później się z twoim życiem zadziało? Zacząłeś grać. Nie, grałeś cały czas.
Nie, nie. Wtedy po studiach y, zacząłem malować kościoły. Malowałem ornamenty, aniołki, płaskorzeźby. Takie coś, że na przykład y, takie ornamenty iluzyjne, gdzie no, człowiek myśli, że to płaskorzeźba, a to tak w sumie to jest malarstwo tylko. Także z daleka człowiek się zastanawia, co to jest? Czy, no, taka płaskorzeźba piękna, czy tam, a to malowane.
I jako malarz kościołów długo wytrzymałeś?
No, kilka sezonów, bo to w zimę to się nie pracuje. Ja to w ogóle tak lubię sobie przerwy robić od pracy. Lubię zarobić, a potem to wydać i tak, i tak dalej.
Artysta.
Jakoś.
Czyli kilka sezonów byłeś malarzem kościołów, ale muzyka cały czas gdzieś tam grała w tobie.
Tak. <laughs> No i potem jeszcze wyjechałem za granicę i uznałem, że no tam jest fajnie, ale też nie chcę spędzić reszty życia między Anglikami. Wolę Polaków, wolę polskie piosenki po polsku. Chociaż Anglikom też trochę śpiewałem i im się podobało dosyć, bo tam na ulicy czasami wychodziłem i grałem sobie z gitarą.
Można z tego wyżyć w Anglii, grając na ulicy, na gitarze?
Yy, no, tam nie wiem, w dziesięć minut na polskie przeliczając zarobiłem jakieś sto złotych, także no dobrze, dobrze.
Na polskie tak, natomiast czy tam się da z tego wyżyć?
No. Yy, no, nie próbowałem, bo miałem dość, no miałem dobrą pracę, także nie szedłem jakby na, na takie wyzwania.
Miałeś dobrą pracę w Anglii, sobie grywałeś, ale już tam nie jesteś, znaczy zmieniłeś zdanie, znudziło ci się.
W międzyczasie. Yy, praca mi się znudziła, bo granie to nie.
No i co dalej w twoim życiu się działo?
No teraz wróciłem do domu i tak myślę sobie o przenosinach do Warszawy, yy, także no zobaczę, co będzie dalej, ale na pewno będę w weekendy grał tam, występował, gdzie się da. Póki jestem tutaj, to korzystam z okazji, korzystam z możliwości. Dziękuję w ogóle za zaproszenie.
Proszę bardzo.
Tomasza usłyszałam po raz pierwszy w Teatrze Scena Kotłowia w ramach e, takiego cyklu Rozśpiewana Ostrów, który się skończył, nie skończył. Skończył się, panowie? Nie, nie skończył się, który sobie trwa. No i tak, tak postanowiliśmy, że kiedyś byłoby fajnie, gdyby Tomek tutaj e, zagrał i zaśpiewał. E, powiedz mi, zdradziłeś mi dzisiaj, że e, próbowałeś dostać się do Akademii Muzycznej i to jest fajna historia.
No, to jest dość ciekawa historia, bo przez pomyłkę zaszedłem na, y, y, na salę przesłuchań i do opery. <laughs> A miałem przygotowane piosenki takie z poezji. No i tak pozwolono mi zaśpiewać. W ogóle była taka śmieszna sytuacja, że y, rektor powiedział, że no to trochę pomyłkę zrobiłeś, ale to zaśpiewaj, jak już jesteś na tej scenie, ale to nie ta sala. <laughs> I no zapytałem, czy mogę zaśpiewać wszystkie piosenki. Powiedział, że no niech będzie. I zaśpiewałem wszystkie piosenki i tak im się spodobało, że namówili mnie na to, żebym zdawał na musical i no udało mi się dość daleko zajść, można powiedzieć, ale to jest dość elitarna szkoła, w ogóle ciężko o takie studia. Yy, Także tam na rok przyjmują dziesięć osób, z czego tam może z dwie, trzy zdają, jakby kończą w ogóle te studia. No byłem dość bliski yy, dostania się na te studia, ale odpadłem na tańcu. No taniec, no niestety, no nie jest moim konikiem, że tak powiem.
A próbowałeś kiedyś uczyć się tańczyć?
Szczególnie taniec solowy, bo to trzeba odróżnić. To ja lubię na przykład z dziewczyną tańczyć, ale samemu to dość komicznie musi wyglądać.
Uczyłeś się kiedyś tańczyć?
E, u, no z dziewczyną tak.
Ale tak nie próbowałeś, żeby jeszcze raz do tej szkoły tam...
No nie, nie próbowałem, już zrezygnowałem. No to tak też ze względów trochę finansowych. No ale jakoś tam, kurczę, myślę, że mogę się realizować też solowo, bo fajnie też można się dostać do teatru, nie trzeba mieć jakichś tam wyższego wykształcenia. Wiadomo, że to jest, pomaga, to jest, to człowieka mocno ubogaca, ale też występy to są chyba, to jest chyba najważniejsze, żeby występować przed publicznością. To jest ważne.
To jest ważne. Śpiewać się uczyłeś, bo tańczyć nie, no ale czy kiedyś gdzieś ktoś cię uczył grania czy śpiewania?
Mm, nie, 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 nie.
Jesteś zdolnym samoukiem, sam się nauczyłeś?
Mm, nie wiem, czy się nauczyłem. Znaczy, cały czas się uczę, o tak powiem. Także.
Próbowałeś swoich sił w programach, gdzie w tej chwili wiele grup czy solistów próbuje i sprawdza się.
Tak, próbowałem, ale tak się odbijałem od tych programów. Nie wiem, coś we mnie było nie tak, ale byłem na przykład na castingu, gdzie myślę, że dobrze zaśpiewałem i chyba się podobało, ale najfajn- najbardziej mi się podobało to, że jestem z wielodzietnej rodziny, także to dla mnie było trochę dziwne.
Po prostu oni patrzyli na mnie już na, jako na produkt, coś takiego ciekawego.
No tam szukają specyficznych ludzi.
No.
A powiedz mi twoje inspiracje muzyczne. Jakiej muzyki słuchasz, co lubisz, co, czego słuchasz na co dzień, a co grasz?
No ja różnej muzyki słucham, chociaż to tak każdy może powiedzieć. Aczkolwiek, no zdarza mi się słuchać na przykład płyt, których na, na przykład na rynek wychodzi, no wiem, około tysiąca i kupuję taką płytę i jej słucham. No. Ale zdarza się mi też, no bardzo lubię grać piosenki rockowe. Właśnie dzisiaj przygotowałem taki repertuar dość popularnych piosenek. Nie każde będą przez Państwa znane, ale myślę, że zdecydowana większość. I bardzo je lubię grać na tej gitarze konkretnie, bo to jest duża gitara, gruba gitara. To jest największa w ogóle z takich standardowych gitar. To jest typ jumbo. I te niektóre piosenki naprawdę fajnie brzmią. No i lubię je grać, także.
Jedną masz gitarę czy więcej?
Obecnie mam kilka gitar, ale jedna jest poważna, bo reszta albo uszkodzona, albo już tam nie jest dla mnie gitarą. No,
Przygotowałeś dla nas głównie dzisiaj covery, ale mówiłeś też, że sam piszesz, sam tworzysz muzykę i teksty.
no, no tak, wymyślam piosenki, bo tworzyć to tak trochę za duże słowo może. Wymyślam piosenki, czasami mi coś przyjdzie do głowy, jest tak, że sobie idę ulicą, coś mi przyjdzie do głowy. <laughs> Jakiś, jakaś fajna melodia, potem siadam sobie z gitarą i coś zagram, nagram to, a potem dopisuję do tego tekst. I jak jest tekst fajny, to wtedy to śpiewam ludziom. Chociaż dzisiaj no, chciałbym się ograniczyć do coverów, ale może coś zaśpiewam ze swojego repertuaru.
Na bis. Na bis zaśpiewasz.
Na bis, dobra.
Tak, umawiamy się, że, na, że Państwo na bis usłyszycie yy, tak sobie napisaną piosenkę, bo tak szedł chodnikiem i napisał. A nazwiska czy wykonawcy, którzy Ciebie inspirują, którzy są wzorem dla Ciebie?
No, myślę, że y, jeśli chodzi o pisanie piosenek, to bardzo lubię piosenki napisane przez Zbigniewa Hołdysa i będzie ich tutaj kilka. On pisał dla różnych zespołów, dla, między innymi dla Lady Pank, dla Perfektu. No, solo też śpiewał i te piosenki chciałbym śpiewać, a też lubię Gawlińskiego piosenki na pewno. Jakoś łatwo mi przychodzi śpiewanie jego piosenek. Nie lubię śpiewać y, na przykład piosenek Dżemu, bo myślę, że nie mam tego charyzmatu, jakiegoś takiego, nie wiem, stylu, czegoś mi brakuje, nie mam tak, nie umiem tak śpiewać jak Rysiek, ale zaśpiewam jedną piosenkę, która mi chyba w miarę dobrze wychodzi.
Kilka wiaderek whisky i charyzma się znajdzie.
E, tak, tak, ale no, trzeba, to ciężko wtedy trzymać pion po prostu. Ja mam słabą głowę może.
Co dzisiaj zaśpiewasz?
E, no, będzie na przykład Whisky właśnie, piosenka.
Dobrze, dziękuję Ci bardzo za rozmowę. Za chwilę rozpoczniemy koncert, to znaczy Ty rozpoczniesz koncert, ja sobie już pójdę i no, powodzenia.
Mhm. Proszę usiąść sobie. Mówią o mnie w mieście, co z niego za typ. Wciąż chodzi pijany, Pewno nie wie, co to wstyd. Brudny niedomytek w stajni ciągle śpi. Czego szukasz w naszym mieście? Idź do diabła, mówią ludzie, pełni cnót. Chciałem kiedyś zmądrzeć, po ich stronie być, spać w czystej pościeli, świeże mleko pić. Naprawdę chciałem zmądrzeć i po ich stronie być. Pomyślałem więc o żonie, aby stać się jednym z nich, stać się jednym z nich. Oh yeah. Już miałem na oku hacjendę, wspaniałą, mówię wam, lecz nie chciała tam zamieszkać żadna z pięknych dam. Wszystkie śmiały się wołając, wołając za mną wciąż. Bardzo ładny frak masz, Tomi, ale kiepski byłby z ciebie, byłby z ciebie mąż, kiepski byłby z ciebie mąż. O. Whisky, moja żono, jednak tyś najlepszą z dam. Już mnie nie opuścisz, nie, nie będę sam. Mówią, whisky to nie wszystko, można bez niej żyć, lecz nie wiedzą o tym, że najgorzej w życiu To samotnym być, to samotnym być. O. Okej, dzięki. To teraz polecimy z czymś, co mi podobno dobrze wychodzi. Albo może najlepiej, nie wiem. A, to jest fajna piosenka, bo kiedyś grałem koncert i byłem z, no, z, tam, z, moją, z jedną z moich dziewczyn. I, yy, i zapowiadała ten nasz mój zespół mojego, yy, ten występ mojego zespołu yy, moja była. I to było dość takie yy, no, trudne dla mnie, powiem szczerze. I było tak, że no fajnie nas zapowiedziała, tak postanowiłem się odwdzięczyć i zadedykować jedną z piosenek tej byłej dziewczynie, ale ta obecna, no tam dwa tygodnie miałem z nią potem problemy takie. Ciężko to zniosła po prostu. A piosenka nosi tytuł Na jednej z dzikich plaż. Samochód w deszczu stał, radio przestało grać, dotknąłem kolan twych, nie liczyliśmy gwiazd. Lubiła tańczyć, pełna radości tak, ciągle goniła wiatr, spragniona życia wciąż zawsze gubiła coś, nie chciała nic, nie rozumiałem, kiedy mówiła mi: dzisiaj ostatni raz, zatańczmy proszę tak, jak gdyby umarł czas, mówiła mi. Mieliśmy wiecznie trwać na jednej z dzikich plaż. Chciałem ze wszystkich sił pozostać z tobą
Tam. Lubiła tańczyć, pełna radości tak, ciągle goniła wiatr, spragniona życia wciąż, zawsze gubiła coś, nie chciała nic, nie rozumiałem, kiedy mówiła mi: dzisiaj ostatni raz, zatańczmy proszę tak, jak gdyby umarł czas, mówiła mi.
Dziękuję, dziękuję.